Dzień dobry wszystkim, witam na moim kanale. Dzisiaj zabieram Was do świątyni na Bali. Balijskiej świątyni oczyszczającej wody. Ta świątynia nazywa się Tirta Empul. O ile dobrze to mówię, tutaj Wam jeszcze wpiszę nazwę. Jest legenda związana z tą świątynią. Legenda mówi o tym, że był kiedyś, w skrócie Wam powiem, że był kiedyś król, który miał magiczne moce, jednak ta ciemna strona mocy go wciągnęła i był Bóg. No i była wojna między nimi, Bóg był dobry, król był zły i to jest taka typowa mistyczna legenda o walce dobru ze złem. Finał tej legendy jest taki, że ten zły król zatruł wodę żołnierzy Boga i Bóg, kiedy się o tym dowiedział, stworzył tutaj właśnie w tym miejscu źródło wody oczyszczającej, która uzdrawia. I tak jak w legendy nie wierzę, tak wierzę w to, że tak jak człowiek ma czakry, tak i ziemia ma swoje czakry i są to na przykład piramidy w Egipcie lub Machu Picchu. To są miejsca mocy tak zwane, czyli miejsca po prostu, gdzie energia natury jest bardzo mocno skumulowana i oddziałuje na nas, na ludzi pozytywnie. I tutaj na Bali taką energią jest energia oczyszczająca na pewno. Są tutaj bodajże 8 albo 7 linii oczyszczających. No i chyba z 4 z tych linii przecinają się właśnie tutaj w tym miejscu, w miejscu tej świątyni i wydaje mi się, że oni tą legendą po prostu próbowali, sobie wytłumaczyć rzeczy, których nie rozumieli, czyli tą energię, bo faktycznie w tym miejscu jest duża energia. I tak jak wymyślamy sobie legendy czy bogów, tak samo oni sobie wymyślili taką legendę, a to nic innego jak miejsca mocy. Podlinkuję Wam też, jak ktoś będzie chciał poczytać sobie o takich miejscach mocy, jak to działa i co to jest, to podlinkuję Wam na dole, a teraz zapraszam do świątyni. Tutaj są jakby rzeczy, których musicie przestrzegać i zobaczcie, kobiety w trakcie okresu nie mogą tutaj wchodzić, nie możemy tu być w mokrych sukienkach. I musimy nosić spodnie. Jeżeli ktoś ma długie włosy, muszą być to związane włosy. Ale dużo mają tutaj takich przepisów w świątyniach odnośnie tego, jak powinni wyglądać, albo kiedy na przykład nie powinni wchodzić, tak jak kobiety w trakcie okresu, to do żadnej świątyni nie mogą. Jesteśmy już przed wejściem do świątyni w miejscu, gdzie będą chyba baseny z tą świętą wodą, bo tak po znakach coś kminimy, że tam w tą, w tamtą stronę i dostaliśmy takie spódnice. I czy to jest kobieta, czy mężczyzna, każdy tutaj dostaje taką spódnicę, bo wchodząc do świątyni trzeba mieć zakryte ramiona i zakryte nogi. Także taka moda tu panuje. <laughs> I będziemy chodzić, korzystać. Duża jest ta świątynia, z tego co widzę. I też jest pięknie położona, bo jest jakby tak w środku dżungli. Jest tak czyste powietrze i bardzo tu jest spokojnie. Jakby czuć ducha świątyni tutaj.
To prawda.
Także idziemy dalej, idziemy zobaczyć, jak wyglądają te święte baseny i ja się wykąpię. Wiem, że niektórzy mówią, że to jest ich religia i się nie powinno kąpać, ale to jest kwestia bardziej tego, czy wierzysz, że naprawdę ta woda pochodzi z tych linii życia i ma w sobie jakąś moc oczyszczającą, a Bali jest wyspą, która oczyszcza ziemię. Ja wstawię wam link do artykułów, jak możecie sobie poczytać o miejscach mocy na ziemi, co one robią i tak dalej, i tak dalej, to Bali jest wyspą oczyszczającą. Więc fajnie tutaj przyjechać się oczyścić. I my skorzystamy, bo ja w to wierzę. Przed wejściem do źródeł oczyszczających wszędzie wyczytałam, że powinniśmy znaleźć sobie miejsce, w którym czujemy się dobrze, tak wiecie, spokojnie i uspokoić myśli, pomedytować, poafirmować, pomodlić się, jak kto woli. Także idziemy poszukać dla siebie takiego miejsca, pomedytujemy, pomyślimy sobie, z jaką intencją i z czego też byśmy się chcieli oczyścić i idziemy się oczyścić. Jesteśmy już po medytacji, zdecydowanie się wyciszyliśmy i oboje stwierdziliśmy, że warto tu przyjechać. Po pierwsze, świątynia jest ogromna i piękna, a po drugie to miejsce ma coś w sobie, naprawdę ma tu jakąś taką energię wyciszającą, uspokajającą. Dobrze się tu czujemy, nawet mam taką głowę ciężko, lekką, nie wiem jak to powiedzieć. I też znaleźliśmy miejsce do medytacji, bo wszędzie macie znaki, proszę nie wchodzić, chyba że na modlitwę. No i poszliśmy taką ścieżką i znaleźliśmy miejsce, do którego jakby schodów, i te schody już prowadziły do dżungli, strzegły cztery ogromne posągi, dwa z przodu to były chyba jakieś lamparty, a dwa z tyłu smoki. Tam odbyliśmy medytację i teraz powoli spacerem już idziemy do tych źródeł wykąpać się w wodzie. Jeszcze tylko wspomnę, że wejście tutaj do świątyni za osobę kosztuje 50 tysięcy.
Koniec naszego odcinka. Nie pokazywałam też, bo ta świątynia jest o wiele większa i wszystkiego nie zobaczycie na tym filmie, bo chciałam, żeby ktoś jak przyjedzie tutaj na Bali i odwiedzi tą świątynię, miał niespodziankę. I te najpiękniejsze miejsca stąd nie nagrywałam, ich zostawiłam bez kamery, ale zdecydowanie polecam pójść w to miejsce, poszukajcie go, jak tutaj będziecie, gdzie jest ta brama do dżungli, bo tam zdecydowanie coś jest. <laughs> I z tym wyciszeniem i spokojem. Do zobaczenia w następnym odcinku.